Witajcie w sportowym wyzwaniu Chrumasa, organizowanym w ramach programu dla szkół. Czy już ćwiczycie i nabieracie siły dzięki warzywom, owocom i produktom mlecznym? Zobaczmy!
Ja mam na imię Marek i zrobimy sobie dzisiaj lekcję z wykorzystaniem fantastycznego przedmiotu, jakim jest skakanka.
Dzieci zażywają ruchu przede wszystkim na lekcjach wychowania fizycznego, ale także na przerwach. Wychodzą na boisko szkolne, na korytarzach mamy też ustawione stoły do tenisa stołowego. Klasy jeden trzy wychodzą na plac zabaw. Dzieci chętnie też chodzą na zajęcia pozalekcyjne i często trenują w klubach tutaj w okolicy.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jak jest ładna pogoda, dzieci wychodzą, tutaj koło szkoły mamy Orlik, bardzo często możemy ich spotkać grających tam poza lekcjami w piłkę, a także w naszych łazienkach, to jest taka miejska plaża. Też mamy boiska do siatkówki plażowej i bardzo dużo młodzieży spędza tam swój czas wolny. Myślę, że dzieciom bardzo podobał się dzisiejszy trening. Były ciekawe i atrakcyjne ćwiczenia, także myślę, że dzieci były bardzo zadowolone.
Brawo, czwórki!
Podczas wysiłku fizycznego uwalniają się hormony szczęścia, także dzieci się lepiej czują, są uśmiechnięte i mają więcej energii. Zdrowa dieta jest bardzo ważna, ponieważ dzieci się cały czas rozwijają, rosną i potrzebują dostarczyć swojemu organizmowi potrzebne witaminy.
Co ci się najbardziej dzisiaj na zajęciach podobało?
Wszystko.
Uwielbiam skakać na skakance.
Było bardzo fajnie.
Mega fajnie.
Owoce i warzywa?
Uwielbiam.
A jakie najbardziej?
Mm, arbuza, jabłko i banana. Mm, marchewka.
Ja lubię marchewkę, jabłka, arbuzy, truskawki, maliny.
Sportowe wyzwanie Chrumasa trwa. Wejdź na stronę wyzwanie chrumasa kropka org i zagłosuj na najciekawsze ćwiczenie ze skakanką.